Cześć ja. z tej strony Warek podpowi. O to ten zamziomek. A jak? A ja By, jak? Blaska też ma to. Cześć. Co? By, jak? Czad? Pozdrawiam. <głos> <głos> By, jak? Pozdrawiam. Dzisiaj jest grane w LOL'a, co nie? E jak? Elisabeth... Elisabeth <coughs> White Solve yourself F jak? H jak? Halo? Kaku? I jak? Ja stronę od alkoholu. Ja czad już nie piję od ponad... Hmm, trzech tygodni czat. Moim zdaniem wow. to jest rekord. K jak? Kaczuchy. <coughs> My, jak? Mi kolana bolały czas. Próbowałem jakieś jest na bezpieczeństwo. Skończyło się na tym, że rozwaliłem sobie ryj Okra, krawężnik My, jak? O. Jak? O. By, jak? Pół serca, ja pie dole. Co? Jak... Co? Ej, bla... Pierwszy raz słyszę takie słowo. Pół sęlce, ja dole. Ty ja. z Nexus. Ty ja. To jest mizac? Tutaj, w tym miejscu. A w tym miejscu siedzi moja przychaczad. No daleko trochę. Ty ja. Wy. z ja. proszę się wytłumaczyć. Blaszka, proszę się wytłumaczyć. O, jak? o. Blaszka, proszę się wy? tłumaczyć. Pół serce, ja Ale czy na siebie? Jestem. Yeah. Pół serca, ja dole. Chciałbyś coś powiedzieć? Z alfabet ze mną. Nie. Yeah. Pół salka dole. Pie dole, pół serca, ja pie dole. dole. Jak dole, kie dole, pie dole, dole, jak pół serca, pie dole, pie dole, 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 dole. czy ty jesteś pato streamerem? Czekaj, idę sobie obejrzeć to w tym momencie. Dobra, czy to kto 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 czy ty ty wiesz wiesz, mówisz na streamach? A Jezu, pamiętam ten moment. Pamiętam. Jezu! Ale że, ale, że, że bez kontekstu wycięte! Jezu, nie mogę, nie. Syn, jak? To jest, to jest, to jest wykorzystywanie. Jestem to, jest to, najbardziej między w życiu, co nie? Czym bardzo, że aż musiałeś walczyć wordami Jezus, patologia. Ale to jest... Ej, Torek, ale powiedz ci tak, dobrze, że on to pamięta, bo gorzej jakby, wiesz... To prawda, proszę. że ja to pamiętam, ja jest tak że No to jest ja to tak 12 H? <coughs> to Ubitu, nie, ale przecież nie, jak, nie, nie, jak pierdoli, to opierdził, no nie? Usuwałem a klipy. faktycznie. Nie A nie, to nie ważne. Nie, nie, nie no jak klip usunąć, a woda zostawiłeś... nie. No to no, ja i że na... usunąć woda, czekaj. Dobra. Na pewno idę blaszka usuwać. nikt nie zrobi nowego klipa. stop, torek, czy ty kiedykolwiek robiłeś drugi raz klipa, bo ktoś usunął nie, klipa? Nie, nigdy. Nigdy blaszka tak no. się nigdy nie robi. Jak... chodzi o to, że jak ty usuniesz klipa, to on już jest zablokowany, że z tego fragmentu nie można robić klipów. Zaraz będę na... Zaraz będę. Dobra. Yy, do końca tylko zobaczymy, daleko trochę! To jest za tak głośno. Ty ty -ty -ty -ry, ty -ry, ty -ry. Wy, ja. Widziałem ją! <gryw> Widziałem ją bez śmiechu na życie. ja. Aha, wszystko ok?